Projekt Golf 3 dla widza, czas start! Jak mogliście zauważyć, Golfik nie jest jeszcze idealny. Słowo klucz, jeszcze, bo wraz z tym odcinkiem zaczynamy proces jego odnowienia i finalnie trafi on totalnie za darmo do jednego z Was. Na początku może troszeczkę się z nim zaprzyjaźnimy. Jest to Golfik trójeczka z 1996 roku, także swoje lata już ma. Z silnikiem 1.8 o mocy 90 koni. No, na zdjęciach prezentuje się ładnie, ale swoje mankamenty ma, takie jak na przykład ten błotniczek, jak widzicie, cały jest zgnity, tutaj już wychodzi, to zgnity. Wiek niestety zrobił swoje. Drugi mankament szyberdach, to znaczy fajnie, że w ogóle jest, ale po co ktoś go zalepił silikonem? Nie wiem, ale my to ogarniemy. Ponadto powkręcane jakieś spaksy, brakujące zaślepki, kilkunastoletnie opony, brak sprzęgła, bla bla bla. Mógłbym tak długo wymieniać, ale spokojnie, my to wszystko ogarniemy. Ale dobra, koniec przeciągania, lecimy do warsztatu. Mordeczki, projekt Golf 3 powstaje we współpracy z carVertical, który przygotował dla Was aż 10% zniżki na raport samochodu z kodem SLONINKA. No jesteśmy już na warsztacie u Karola, z Golfikiem będzie właśnie działał Karol.
Siemanko.
Karola możecie kojarzyć z tego, że po prostu razem składaliśmy silnik w Leonie. Powiedz mi, Karol, jaki mamy plan na dzisiaj? Co myślisz dzisiaj zrobić? Na pewno musimy całego rozbroić do malowania, no i wyciągnąć silnik, żeby tutaj wszystko było schludnie i komorę też pomalować w kolor.
Na pewno musimy otworzyć maskę, to jest pierwsza rzecz.
No to jest podstawa. Patrz, jaki tutaj potwór siedzi. 1.8, skromne, takie jak w Leonie, ale jednak bez turbo, troszeczkę inne. Od czego tu możemy zacząć?
No co, pierwsze musimy sobie porozpinać wszystkie przewody.
No na pewno trzeba podnieść auto, dwa koła ściągnąć, wykręcić przegupy. Ciekawe, czy pójdzie szybciej niż w Leonie. W Leonie pamiętam, w garażu, takim totalnym garażu w ogóle, wyciągliśmy silnik w 2,5 godziny? Z gadaniem? 2,5 godziny, strasznie szybko.
Coś takiego było.
No to co, bierzemy się za robotę. Mamy plan działania, jako pierwsze spuszczamy płyn z auta, no to pasuje do tego podnieść auto. Tutaj mamy taką windę. Jeszcze jest dwa ruchy. A jeszcze jeden daj dla pewności. Dobra, będzie. No i mamy golfik w górze. Niestety tutaj nie mamy takiego rozwiązania jak w Leonie, bo w Leonie na dole jest taki kranik, który odkręcamy i cały płyn nam schodzi. Tylko tutaj musimy z Karolkiem ściągnąć węża. Pytanie którego?
Tutaj jest opaska, więc musimy raczej tego węża ściągnąć i podłożyć sobie jakiś pojemnik.
To chyba z od chłodnicy?
Tak, tak. No dobra, no to odkręćmy sobie teraz korek, żeby to ciśnienie zeszło z niego.
O, trochę go było.
Troszkę go było. Ja sobie teraz biorę wiadereczko, podkładam Tutaj pod przewód, gdzie jest chłodnica.
I tak nam się rozleje, i tak nam się trochę rozleje na boki.
I tak nam się rozleje, ale zawsze, zawsze to coś złapie.
Niestety gdzieś nam profesjonalne narzędzie do ściągania takiego pasek się zagubiło, to spróbujmy ściągnąć cęgami. Tylko niestety muszę się położyć pod autem. Nie wiem, jak kamerzysta to uchwyci, ale myślę, że damy radę. Widać mnie? Halo? O, dzień dobry. Dobra, jak mi poleci na ryj, to się zdenerwuję. Dobra. Opaskę mamy przesuniętą. Teraz pasuje nam jakoś węża ściągnąć, ale że auto ma swoje lata. O, patrzcie. Coś idzie. A, jest, poszło. Nawet nam się dużo nie wylało na ziemię. Płyn nam się już cały wylał. Oczywiście troszkę dostałem odłamkiem. I co dalej?
Na razie sobie płyn spuściliśmy, ale i tak jest bardzo dużo przewodów, które musimy porozpinać. Ty sobie odkręcaj akumulator, ja sobie będę odkręcał alternator, wszystkie te przewody i rozrusznik.
Wiesz, jak ja się teraz czuję? Jak ty jesteś mechanikiem, ja taki praktykant, co mi wyrzucił.
No.
<laughs> Dobra, no to ja sobie odkręcę akumulator, a Karol wyjmie silnik. W ogóle nasz stary właściciel, widzę tutaj tego Golfa, wszystko pod maską sobie trzymał. Olej, proszę Państwa bardzo, tutaj mamy płyn chłodniczy, tutaj mamy lejek profesjonalny i coś tu jeszcze było, pamiętam. Tu jeszcze, o i właśnie, a tu mamy lejek nieprofesjonalny, moi drodzy Państwo, z kawałkiem.
Z karma dla psa.
Co?
Karma dla psa.
Karma?
No.
To chyba tutaj psa woził. I puszka nam ładnie poszła z rurką. Niestety ułamałem niestety jednego <laughs> klipsa, trzeba będzie kupić. Chociaż no nie wiem. Co? Jest jeszcze jeden.
Może się coś uda z tego zrobić.
Do końca się nie ułamał.
Jest jeden, drugi, myślę, że się sklei albo coś. Albo się po prostu kupi nowy.
Dokładnie. Tutaj ma być wszystko igiełka. Tutaj odkręcamy podstawę od akumulatora, ale niestety do niej jest przytwierdzony pojemniczek od płynu do wspomagania. I już słyszę, że tam Karol właśnie odkręcił węża na dole, żeby ten płyn cały spuścić, żeby to całe nam mogło razem wyjść i żeby nie trzeba było tej podstawy odkręcać pojemniczka. Dobra, udało nam się opaskę ściągnąć. Teraz ściągamy węża i cała podstawka na akumulator z pompą. Jedna chwila przerwy, jeszcze jeden wąż. O, i drugi wąż też nam zszedł. A nawet się nie leje, więc jest git. Postawiliśmy auto na kobyłkach, bo teraz musimy się wsunąć pod auto i odkręcić DP od silnika. Nie chcemy mieć trupa na warsztacie, dlatego dla bezpieczeństwa mamy dwie kobyłki, ale podłożymy jeszcze windę. Tak, jakby coś miało się stać, coś miałoby wylecieć, upaść. Taka asekuracja. Tak jak mówiłem, DP musimy odkręcić od dołu, ale dojście nie jest tragiczne. Dwie przedłużki i taki pneumat i wszystko idzie luksus. Patrzcie.
No wiesz, Mateusz, że to nie jest pneumat?
A co to jest?
Klucz udarowy.
A, no to mój błąd.
Pneumata masz na powietrze.
A, w sumie racja.
O, poszła jedna. Nawet się nie urywała. Patrzcie. Teraz ściągamy linkę od sprzęgła. Musieliśmy taką gumę, tutaj jest takie zabezpieczenie, odbezpieczyć to. I teraz linka nam, proszę Państwa, bardzo ładnie wychodzi. Odkręciliśmy wszystkie przewody, cały tutaj osprzęt z wierzchu. Teraz zostało nam ściągnąć dwa koła i przeguby. Rozmyślamy jeszcze tylko z Karolem, żeby wyjechać tutaj pasem przed nim, czy nie będzie nam łatwiej, żeby tym silnikiem wyjechać. Ale to już wyjdzie w praniu. Będziemy próbować na razie bez pasa, a jak będzie do dupy, no to wyjeżdżamy pasem i silnik wtedy nam ładnie do przodu wyjedzie. Kurde, jak Formuła 1. Nowe opony, nowe opony! No, ale nie mamy nowych opon. Jeszcze nie mamy nowych opon, bo będą nowiutkie felgi i nowiutkie opony. Teraz odkręcamy śrubę piasty koła. Ciekawe, czy nam pójdzie. Ten klucz to jest coś pięknego. Patrzcie widzowie, tutaj mam takiego golfika.
Ty, Mateusz!
Wzoru... Co?
Patrz, jaki amortyzator wyjebany.
Co? Odkręciłeś go?
Nie odkręciłem, zobacz.
Ej, przecież to pływa na drodze przez wszystkie progi, przez wszystko. Co ty? Ja pierdzielę, ja myślałem, że amory wsadzimy sprężyny i będzie gitara obniżająca. A tu jednak trzeba będzie jeszcze kupić zawieszenie.
Podnieś tego góra-dół.
Ty, ale serio, czekaj. O, <laughs> chodź tu, patrz, widzisz tu, widzą, patrz. Widzowie, patrzcie, co tu się dzieje. Ej, powiem wam, z ręką na sercu, ja tym autem jeździłem i zawieszenie byłem zachwycony, jak ono wybierało i mięciutko było. Przez progi to 100 na godzinę mogłem przejechać, nic nie czułem. Czy nie mówię, że tyle robiłem, <laughs> tylko że tak mógłbym, nie? No i kolejny problem nam się nadarzył, że tak powiem. No, auto prosto nie jechało, troszkę go znosiło. Ja myślałem, że to idzie z bieżnością, znaczy pewnie też trochę idzie z bieżnością, ale tutaj Karol zaprezentuj, co się dzieje z łożyskiem w kole. Całe nam goni na boki. Też trzeba będzie ogarnąć. Tak, ja mówiłem, ja nie jestem mechanikiem, jestem w tym temacie, nawet mogę powiedzieć zielony. Ja jestem praktykantem, tutaj jest mój nauczyciel. Powiedz mi po kolei, co mam teraz zrobić. Ściągamy zacisk. Z tego co wiem, mam popuścić dwie śruby i wcześniej mówiłeś popuścić ten przewód. Znaczy dwie śruby to odkręcić, nie popuścić.
Tak. Tak, popuszczamy przewód i dwie śruby musisz odkręcić, żeby zeszło całe jarzmo z zaciskiem.
Pierwsze popuszczamy przewód, ale tylko troszkę popuścić, nie odkręcać.
Tak, tylko troszkę.
Troszkę to...
Tyle co popuściłeś.
Teraz mamy tutaj nasz klucz wspaniały. Będziemy odkręcać. Jedną mamy. Do drugiej jest gorsze dojście. Drugą mamy. I teraz mówi, że nam zajdzie cały zacisk. Ty, ale co ja tutaj widzę? Patrzcie. Nowe klocki ktoś sadził. Ściągnęliśmy zacisk, no ale co teraz?
Teraz musimy odkręcić sworzeń wahacza.
No on jest tu.
Tak.
Jedną trzymam, drugą kręcę.
No to ja będę kręcił.
Dobre. Ty, ale nie urwij mi palców, dobra?
A ty trzymaj.
Wyszło, wyszło, wyszło.
Muszę ci to dać z tego względu, że jest bardzo daleko przegub wewnętrzny.
A teraz go będziemy odkręcać.
Teraz go będziemy odkręcać.
To jest taka różdżka Aladyna.
Dobra, wystarczy.
Żeby przypadkiem nie obrobić.
A few moments later.
Dobra, przegub wewnętrzny odkręciliśmy. Cały nam się rusza. To teraz powinien nam wyjść. Dobra, jest. No, z tej strony zdecydowanie jest dłuższy niż z drugiej. Z drugiej jest o połowę krótszy. No i teraz wszystko mamy już popuszczone i odkręcone. Zostały tylko ostatnie rzeczy, czyli poduszki silnika. Mamy je tutaj trzy. Przed odkręcaniem łap przygotowujemy sobie jeszcze żuraw, w którym będziemy wyciągać silnik do góry. Karol tam sobie łapie. Za co ty łapiesz? Tam są takie punkty chyba, nie?
Tak?
Tam jest jeden punkt. Tutaj mamy drugi punkt. One tutaj są specjalnie od nowości, za które łapiemy silnik. One są takie dość mocne, śmiało można je targać. Za to łapiemy łańcuchy, łańcuchy dajemy do żurawia i silnik powolutku będziemy wyciągać do góry.
Jak wspominałem na początku filmu, partnerem projektu Golf 3 jest carVertical, który pomoże Ci dobrze sprawdzić auto przed zakupem. Z raportu dowiesz się na przykład, czy auto, które chcesz kupić, nie miało cofniętego przebiegu, nie brało udziału w kolizji lub też czy nie było kradzione. Nie zapomnijcie skorzystać z kodu SLONINKA, który daje Wam 10% zniżki na raport.
Żurawia mamy przygotowanego, bierzemy się za odkręcanie pierwszej łapy. Jak widzieliście, łatwo nie było, ale finalnie odkręciliśmy wszystkie trzy łapy. Teraz co? Targamy do góry, nie?
Dokładnie.
Zobaczymy, co się będzie działo, czy w ogóle będzie chciało wyjść, czy coś w ogóle zapomnieliśmy odkręcić. Dobra, coś wychodzi. Na pewno skrzynia się tam blokuje już.
Wiem, dlatego kurde.
O, dobra, silnik mamy wyciągnięty, trochę się napociliśmy, ale na szczęście udało się bez rozkręcania pasa. Jak silnik będziemy już wkładać, żeby było prościej, żeby się nie męczyć, cały zderzak, pas przedni ściągniemy i ładnie silnikiem sobie wjedziemy od przodu, bez żadnych problemów, bez pocenia. Na razie ten silnik idziemy wywalić na pole, na paletę, przykryjemy go ładnie, budę musimy rozebrać jeszcze do malowania, a z silnikiem będziemy się bawić w międzyczasie, jak buda będzie nam schnęła na podkładzie. To by było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie. W następnym odcinku wjeżdżamy golfikiem na lakiernię, tam dopiero się będzie działo. Trzymajcie się!